Hejka, hejka, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście z moviestarplanet. W tym odcinku ocenimy nowy pakiet Diamond. Zobaczymy, co jest na Black Week, czyli Black, Black Friday, Matko Boska, Black Week. No, to by było fajnie, jakby był czarny tydzień, ale zobaczymy, co jest na Black Week na moviestarplanet. No i zacznijmy od pakietu w takim razie. Pakiet damski, no szczerze mówiąc oceniam na jeden i pół na dziesięć. Totalnie nic mi się tu nie podoba, y, oprócz, no nie wiem, tego, choć nie wiem, jak to i tak wygląda. Wygląda, jakby było zrobione na szybko, niestarannie. Nie wiem, czy to miało przypominać ym, Krainę Lodu czy coś, ale no, jeżeli tak, to nie wyszło. Yy, wow, pff, tego się nie spodziewałem, bo, ponieważ jeszcze na pakiet męski nie patrzyłem. Nikt nie mówił. No to włoski na pewno niespotykane, dlatego to podwyższę cenę pakietu. Buty, no takie średnie, to jest to samo. Zwierzak również mi się nie podoba, są o wiele ładniejsze zwierzaczki na moviestarplanet, a bluza ze sklepu, więc tylko jedynie te włosy robią, yy, robią ocenę z tego pakietu trzy na dziesięć. Ok, po ogólnej, po ogólnej ocenie pakietu możemy się w końcu zalogować. I powiem Wam, moi drodzy, że logowałem się ostatnio na telefonie, więc dosyć ciężko jest mi powiedzieć, co tam jest w sklepie, bo logowałem się właśnie na damskie konto, <laughs> dlatego mi jest ciężko powiedzieć, bo nie sprecyzowałem. Zaczekajcie, tylko sobie ściszę troszkę głośniki. Ok, może włączę dźwięk. I wow, Black Friday! Możemy sobie zakręcić kołami. Ja ogólnie, moi drodzy, jeżeli, bo dużo osób się mnie pytało, mam aplikację, tylko że nagrywać wolę w przeglądarce, tak. Dzisiaj mnie jeszcze tutaj nie było i jak widzicie, nic też nie kupowałem, bo tak jak mówiłem, byłem na koncie siostry, na koncie damskim, Polulu pięć pięć pięć, na którym jest nowy look, ale ten look mi się nie podoba, więc muszę go zmienić. No i tak, no i ogólnie to, ogólnie to bardzo mi się podobają te koła, już dużo osób o nich wiem, że mówiło, no ale, yy, ale powiem Wam, że nie wiem właśnie, czy nie było ich w tamtym roku, właśnie teraz tak się zastanawiam. W każdym razie są bardzo ładne i wow, czy moviestarplanet nie wygląda jakoś inaczej niż zazwyczaj w święta? W ogóle nie kojarzę tej, aha, bo to są <laughs> Black Friday, okej, okay, kolejka sale, wyprzedaż chyba, z tego co wiem. I moi drodzy, moviestarplanet ma chyba nową grafikę, bo wszystko jest tak bardziej jakoś w śniegu. Powiem Wam, że wow, nawet tło jest takie amerykańskie, z amerykańskich takich filmów. No, powiem Wam, że na pierwszy rzut oka bardzo mi się to wszystko podoba. I tutaj również są pozmieniane te rzeczy. Aha, i każda ikonka jest zmieniona. No to powiem Wam, moi drodzy, że ciekawie się zapowiada dzisiejszy odcinek i tutaj też są zmienione rzeczy. Wow, no naprawdę jestem zaskoczony, żebym teraz nie pochwalił za szybko, bo zobaczymy, co jest w sklepie.
W sklepie mhm, nawet rzeczy Diamond są przecenione. Matko Boska, słuchajcie, to już naprawdę jest wysoki poziom. Zobaczymy, jak ten w ogóle look wygląda i powiem Wam, że wygląda on chyba bardzo fajnie, bym nawet powiedział. No ale okej, usuniemy wszystko i sami stworzymy looka, tylko wezmę to i to zdejmę. I słuchajcie, no raczej tego nie będę <laughs> brać, tak, bo to w looku ym, na Polulu zrobiłem. I ym, co my tak naprawdę tutaj mamy? Czarny piątek, czas na czarny piątek wszędzie, wyprzedaży także na M S P. Widzieliście już ofertę w naszym sklepie? No właśnie, patrzę, tak. Mamy taką kurteczkę, okej, tylko słuchajcie, ja bym wolał taką bardziej taką ją, bo ona ogólnie to chyba kosztuje dwa diamenty, no skoro jest przecena na jednego, to normalnie kosztuje dwa. I taką bluzę, okej, tylko jeszcze muszę ją wy-, mhm. I takiego pierniczka, okej, o matko, słuchajcie, to ja chyba jestem prawdziwy Polak, chyba wszystko kupię na tym Black Friday i to, tak, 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 właśnie mi się bardzo to teraz spodobało, jak tak patrzę, tylko po co te wzorki? Można jakoś te wzorki zmienić, nie, to są guziczki, tak, dobra, to guziczki białe, ale można jakoś te wzorki, żeby one się tam wtopiły, bo ja nie chcę ich, naprawdę. Chyba to są one. O, teraz, moi drodzy, wygląda to naprawdę fajnie, tylko no trochę bardziej świątecznie, może w ogóle czerwony taki zrobimy ten look, ja muszę zapamiętać kolor. Ten, okej, okej, to zrobimy w takim kolorze, w trochę szarym. No powiem Wam, moi drodzy, że naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony, jeżeli chodzi o, y, o ten motyw. W ogóle jestem bardzo y, szczęśliwy i y, podniecony, że tak powiem, bo dawno czegoś takiego na moviestarplanet nie było. Okej, na początku może ja w ogóle to wszystko kupię, tylko się zastanawiam właśnie jeszcze jaką kurtkę, w jakim kolorze tą kurtkę wziąć, czy nie wziąć jej też takiej, co jest chyba dobrym pomysłem. Dobra, kupujemy w każdym razie wszystko. Um, I jeszcze miałam kupić tą bluzę, tak, taką jakby wiecie, taki, taki jeszcze odskocznia od tego czerwonego. I moi drodzy, mówię, bo nie dokończyłem mojej myśli, jestem bardzo zadowolony, bo, bo jestem, byłem bardzo pozy-, pozytywnie nastawiony, że jest Black Week na moviestarplanet, dlatego że dawno nic nie było, <laughs> tak szczerze mówiąc. Tej bluzy nie pamiętam, czy nie była w tamtym roku tak samo jak ta i ta. Coś tak mi się kojarzy, ale okej, te skarpetki na pewno na sto procent były w kalendarzu i na moviestarplanet y, kosztują normalnie, jak widzę, dwieście starcoins, bo teraz kosztują sto na przecenie. No ale dobrze, tą bluzę kupię, tylko szkoda mi właśnie tych skarpetek, bo one były w kalendarzu, ale nie były dla V I P-ów, więc to jest plusem. Okej, śnieżynki na twarz mogą się, dotyk zimy, mogą się przydać. I tak, moi drodzy, minimalistyczna bluzka z reniferkiem, również w takim kolorku. Ja wiem, ja mm, ogólnie bardzo lubię ten kolorek teraz. Okej, a jakbym zmienił to tutaj. Bardzo lubię ten kolorek, ponieważ, ponieważ taki właśnie znalazłem. Okej, jeszcze y, zatrzymaj ciepło. Okej, Bardzo lubię ten kolorek, no i co? I moi drodzy, to jest koniec. Z tego motywu, jeszcze właśnie, bo nie mówiłem, nie nagrywałem odcinka, ponieważ, no jak widzicie, jest słaby. W ogóle przepraszam za moją chrypkę, którą ostatnio dostałem. Niestety czasami tak jest, tak, że gdzieś właśnie chyba za zimno mi <laughs> troszeczkę było. Ojejcie, ale moja, moja postać jest chyba naprawdę jest jej ciepło. Za zimno mi było, po prostu wszedłem może źle, czy coś się ogólnie stało. No i po prostu jakoś tak mnie gardło złapało. Przechodząc tymczasem do moviestarplanet, słuchajcie, jest aż siedem stron, gdzie damskie konto ma chyba dziewięć, co jest bardzo dobrym wynikiem jak na moderatorów. Słuchajcie, naprawdę, uwierzcie mi, nowe osoby, które jeszcze nie grały z moviestarplanet za dużo i nie znają moderatorów, tak jak ci starsi użytkownicy, że naprawdę to jest dobry wynik, jeżeli chodzi o to, więc, więc tak. Słuchajcie, właśnie zastanawiam jakby ten, ten sznurek, Boże, kabelek, jakby ten sznurek wziąć, ale chyba go wezmę w takim, tylko słuchajcie, nie wiem, bo ja bym to może wziął taki, takie, i może jednak to futerko bym wziął białe i po prostu do innej bluzki bym to doczepił. No i moi drodzy, chyba przyszedł czas na rzeczy i zobaczymy, co my tam mamy. Ja się rozgadałem, a tu już osiem minut filmu się zbliża, dobrze, więc yy, przyspieszmy tempo. Bardzo mi się podoba Holiday Gift. Aha, dobrze, mogę mieć dwanaście rzeczy na swojej liście życzeń, więc to po prostu kupmy. Lampionik, tylko czy ja mogę zmienić jego kolor? Niestety nie, dlatego mi się niestety nie przyda. Za pięćset, oryginalna, z, oryginalnie kosztuje za pięćset, na Black Week kosztuje dwieście pięćdziesiąt, więc też ją wezmę. Filiżaneczka z pierniczkiem, bardzo, yy, moje, swoją drogą bardzo ładna. Taki tutaj piesek. Uuu, i piękna latarnia, moi drodzy, tych latarni to ja nie wiem, chyba wezmę z trzy, bo, bo naprawdę jest bardzo ładna, bardzo mi się przyda na pewno w ogrodzie. Ja może z cztery wezmę, słuchajcie, tak, ja wiem, ja po prostu na Black Week to jak, jak prawdziwy Polak <laughs> kupuję wszystko. Yy, yy, więc tak. I schody, okej, też się mogą przydać, tylko nie chcę tego fioletu, bo on mi tu nie pasuje, słuchajcie. Bardziej biel i ten zielony też jest taki, żebym bardziej go wziął, tak, ale może coś takiego delikatniejszego. Okej, czerwony się wywyższa, może być. Przechodzimy, aha, okej, bo ja tak kliknąłem, że następną stronę, a to nie wiedziałem, a to ile jest stron? Aha, dwie. To i tak, moi drodzy, na moderatorów, naprawdę uwierzcie mi, że świetny wynik. To usuwamy, bo to już mam. I mamy Greenlandę. Okej, tak to się chyba nazywa, prawda? Jak nie, to poprawcie mnie w komentarzach, przepraszam.
I też je kupię ich z trzy, ponieważ nie wiem, ile mi się przyda. To mi się podoba, ale nie przyda mi się na święta, ale kupię. Yy, gwiazdki na sto procent mi się przydadzą. Boże, ile one? dziewięćset kosztują normalnie? Bo minus, słuchajcie, pięćdziesiąt procent. Boże, dobra, to kupię dwie. Nawet trzy może, na wszel-, albo cztery. Tak na wszelki wypadek, wiecie, cztery na wszelki wypadek. Okej, w międzyczasie, moi drodzy, zmieniłem również em, tego pięknego łańcuszka kolory i oczywiście go kupujemy. Okej, moi drodzy, no i kupuję również Black, Black Friday Cafe oraz Xmas Cafe, ponieważ e, tło ogólnie oceniam na dziesięć na dziesięć, ponieważ jest wspaniałe i przechodzimy dalej, ponieważ, moi drodzy, odcinek będzie trwać za długo. Okej, moi drodzy, i dwie animacje, które kupię, to jest ta oraz, y, oraz, y, oraz Winter Walk. Moi drodzy, no i czas stworzyć looka. Jak skończę, to po prostu do Was wracam. Więc tak, moi drodzy, ja wiem, że to nie jest najlepszy look, jaki w życiu widzieliście, ale no przyznajcie, że trzeba troszeczkę już w te świąteczne klimaty wejść. To znaczy ja już wchodzę od jakiegoś października, połowy, <laughs> tak, już, już puszczałem wtedy świąteczne piosenki, więc nie wnikajcie. Nie, ale jeszcze choinki nie mam ubranej, spokojnie. E, więc y, zaraz zapiszemy luczka i oczywiście go ubierzemy. Jak widzicie, tak prezentuje się look, a ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Po prawej stronie macie inne moje filmy, po lewej stronie zachęcam do zasubskrybowania kanału. No i co? Widzimy się na następnym odcinku lub na live'ie. Do zobaczenia i cześć!